Właśnie, dzisiaj wieje to. O.
Dziś wielki piknik, drzewa mają mega moc. Jest u nas bardzo ekologicznie, dlatego wszystkie dzieci zapraszamy do odwiedzania naszych stoisk. Słuchajcie, mamy stoisko, stoisko bezpieczników Taurona, czyli eksperymentujemy i uczymy się, jak bezpiecznie obchodzić się z prądem, żeby nie zrobił nas, nam krzywdy. Mamy stoisko, na którym można przygotować na przykład karmnik dla ptaków, słuchajcie, z rzeczy, które już wykorzystaliśmy, na przykład z pustych butelek albo z takich papierowych roleczek po papierze toaletowym. Jak zrobić karmnik na zimę? Pod hasłem robimy tutaj wszystko, nie wyrzucaj, wykorzystaj, czyli wszystkie rzeczy, które możemy jeszcze raz użyć, które możemy jeszcze raz wykorzystać, a nie zaśmiecać naszą planetę. To właśnie w tym drugim namiociku. Dlatego tutaj zachęcamy wszystkie dzieci do wzięcia udziału w naszych warsztatach plastycznych, czyli robimy karmniki, robimy las w słoiku. W namiocie numer dwa. W namiocie, słuchajcie, numer trzy będzie pokaz pierwszej i nauka pierwszej pomocy. Jak ktoś źle się poczuje, żeby wiedzieć, co robić, żeby się tego nauczyć, jak zareagować. Właśnie tutaj, przede mną, taki strój można sobie
Tak? Utniemy ogonek, żeby nam nie przeszkadzał. I Moniś, spójrz proszę. Nakleisz tu proszę, tak? Będziemy mieli już konar, tak? Tak.
Są takie właśnie wielo, wielowiekowe, wieloletnie, czyli nawet tysiąc, tysiąc dwieście lat, nawet dwa tysiące, uzyskują nawet do
Zalać? Dużymi czy małymi? Małymi? Tak? No, bardzo dobrze. I teraz sprawdzimy, słuchajcie, zobaczcie.